Czego tradycyjny menedżer projektu może nauczyć się od Agile? Witam na kanale zarzadzanieprojektami.pl. Parę osób się zapytało, czy jak pies Agile'a, skoro mamy taką koszulkę, że domu się nie zrobi Agilem, czy my coś mamy przeciwko, bo mówią, to trochę ironiczne jest. Trochę jest, dlatego że mamy takie poczucie, że Agile'a próbuje się wepchnąć w całości w takie miejsca, gdzie on kompletnie nie pasuje i z tego są rozmaite kłopoty. Aczkolwiek filozofia zwinności w zarządzaniu, zwinnego zarządzania projektami jest nam bardzo bliska. Sami pracujemy wielokrotnie w metodykach zwinnych, tam gdzie jest to szczególnie konieczne. Ostatnio rozmawiałem z firmą, która zajmuje się dużą infrastrukturą i oni właśnie powiedzieli, że chcieliby wdrożyć zwinne myślenie, zwinne zarządzanie projektami. Pomyślałem sobie, że warto nagrać taki materiał, żeby powiedzieć, tak, jest bardzo wiele rzeczy, których może się nauczyć taka tradycyjna, duża organizacja, gdzie są klasyczni menedżerowie projektu, ci tak zwani waterfallowi tradycyjni, gdzie oni mogą dużo zaczerpnąć z tego Agile'a i pokażę w tym materiale, gdzie to bezpiecznie można zrobić. Ja nazywam się Marcin Guzik, mam przyjemność prowadzić firmę TenStep Polska i jednocześnie opowiadać o zarządzaniu projektami na kanale zarzadzanieprojektami.pl, oczywiście w tych koszulkach z trochę prześmiewczo podchodzących do Agile'a. Pierwsza rzecz, której nauczymy się patrząc na Agile, zmienność, niepewność i niejednoznaczność jest normą. To jest pierwsza lekcja, którą daje nam Agile. Dlaczego to jest takie ważne dla dużych organizacji? Wyobraź sobie dużą organizację, która ma ochotę zainwestować w nową fabrykę, to znaczy wziąć jakąś gotówkę, często nie swoją, tę małą czy mniejszą gotówkę przerobić w wyniku procesu inwestycyjnego w fabrykę i ta fabryka po jakimś czasie ma dawać większą gotówkę. To jest idea w uproszczeniu procesu inwestycyjnego. W dużej organizacji, na przykład państwowej, to się dzieje w taki sposób, że najpierw jest jakiś pomysł, ktoś mówi, postawmy tam N plus pierwszą fabrykę, jak to fajnie mieć taką fabrykę, myśli sobie ktoś, ale zaczyna analizować. Do tej analizy zatrudnia się jakąś tam firmę doradczą, dwu-, trzyliterową, ona wpada, zaczyna analizować, robić tam różnego rodzaju projekcje finansowe i się okazuje, że tak, ta mała gotówka będzie większa, jak po środku się postawi fabrykę. Z tą analizą idziemy na na zarząd, utrzymujemy tempo w pozyskiwaniu różnych zgód korporacyjnych, żeby ten projekt uruchomić. Po pewnym czasie dochodzi do sytuacji, kiedy już wiemy tyle, że możemy zacząć rozpisywać przetarg oczywiście na wybór wykonawcy tych całych robót instalacyjno-montażowych, więc jest zgody na przetarg. Potem jest jakaś oferta, która nam się podoba, wybieramy tę ofertę, zgoda na zawarcie umowy z wykonawcą, czyli duża organizacja po pewnym czasie, w wyniku tych wszystkich kroków, przyzwyczaja się do pewnej wizji, że ta fabryka będzie i że ona będzie dawała X, a żeby to X ta fabryka dała, to musi być Y wsadzone. I teraz przyznam, że my jako TenStep robimy razem z Polskim Związkiem Pracodawców Budownictwa badania relacji pomiędzy wykonawcą i zamawiającym. To badanie nazywa się sivs21.pl i na tej stronie sivs21.pl o tym trochę piszemy. Co mówią nam wykonawcy? Wykonawcy mówią tak: słuchaj, zmienność i jakakolwiek niepewność to jest coś takiego, co jest po prostu jak święcona woda dla diabła. Zamawiający chciałby, żebyśmy my jako wykonawcy od razu wiedzieli wszystko o tym, jak będzie wyglądać proces budowy tej fabryki przysłowiowej, żeby żadnych ryzyk, oni nie chcą o tym słyszeć, oni chcieli nam zapłacić stałą kasę, żebyśmy my wiedzą ekspercką te ryzyka ogarnęli, żebyśmy je sobie, najlepiej żebyśmy ich w ogóle nie doliczali do kosztu, żeby to było jak najtaniej. I my mamy zgadnąć cały ten 5 lat do przodu na przykład, co się tam będzie działo i w ramach tego zrobić im tą fabrykę, bo im z analiz wyszło, że za Y-ową gotówkę będą mieli X-owy zwrot. I teraz jakiekolwiek ruchy w tym, że na przykład to jednak będzie droższe, to jednak trzeba będzie, nie wiem, rekultywację gruntu, czy tam coś innego zrobić, co nie było wliczone, to uderza w tą analizę i to uderza w tego Y i się okazuje, że będzie drożej i że będzie większy okres zwrotu i wszyscy są przerażeni, bo zarząd zgodził się przy pewnych warunkach na inwestycje i zarząd oczekiwał, że to jest dobrze policzone i jakiekolwiek zmiany duże organizacje traktują jako niekompetencję zespołu projektowego i jest to przerażające dla nich, a jeszcze jak to jest w reżimie PZP, jak to jest jeszcze spółka państwowa, to i różnego rodzaju posądzenie o niekompetencje, o kumoterstwo, to, że tego wykonawcę zatrudniliśmy trochę na lewo, to paraliżuje. I teraz czego możemy się nauczyć od agile'owców? Agile'owcy powiedzą, zmiana jest absolutnie pewna.
Oni pracują na zmianie, oni, można powiedzieć, surfują przez projekt, jeżeli w ogóle go nazywają projektem. Tam wszystko się zmienia. Często metody agile'owe nie zakładają tworzenia jakichś skrupulatnych planów, raczej małe skoki, małe sprinty i obserwowanie rezultatu. I tego nie polecam. Natomiast zrozumienie, że musimy tą zmianę założyć, że nie ma takiego mądrego, który wszystko odgadnie, jest pierwszą rzeczą, której możemy się uczyć od agile'owców. Co oni by nam powiedzieli? Powiedzieliby nam, najważniejsza jest wizja produktu i jego użyteczności dla klienta i na tym się mocno skupiaj, a droga do osiągnięcia tego jest swego rodzaju wynikiem. Może się uda, może się nie uda. Druga sprawa. Mechanizmy kontraktowania wykonawców wszelkich robót, dostawców, wykonawców w informatyce, w budownictwie, w montażu, w technologii, nie muszą być mechanizmami operującymi na założeniu, że ty mi kładziesz tak zwaną stałą cenę, którą chcesz za to dostać, ja ci mówię, co ja chcę mieć i nic mnie już więcej nie obchodzi. Są też takie formuły kontraktacji, które są zmienne, to znaczy one bazują na przykład na wyliczeniu czasu i materiału. One bazują na tym, że do kosztu, który jestem w stanie udokumentować, po prostu doliczę jakiś niewielki procent marży, który ty, mój kliencie, zaakceptujesz. Nawiasem mówiąc, kiedyś na jednej z konferencji w Stanach Zjednoczonych widziałem porównanie skuteczności projektów realizowanych w formule ryczałtowej i w formule tej zmiennej, gdzie tak naprawdę na bieżąco wykonawca pokazywał swoje koszty i doliczając marżę dostawał wynagrodzenie. Okazywało się, że o ileś procent więcej można było ugrać dokładnie pracując w tej zmiennej formule, więc to jest jak najbardziej możliwe. Co dalej? Jeśli mamy taką sytuację, to klient powinien się przygotować na to, że musi szybko podejmować decyzje i to szybkie podejmowanie decyzji niemal ma jak w banku, bo będzie bardzo dużo rzeczy się zmieniało. Agile nas też uczy tego, że to w sumie obie strony, i klient, i wykonawca, poznają tą materię w trakcie projektu, że projekt jest swego rodzaju żywym czymś, żywą materią, żywą istotą i się uczą tego nawzajem, tak? A zatem ja bym powiedział tak, nie wierzę w to, żebyście byli w stanie zaimplementować metody planistyczne agile'owe do projektów dużych, na przykład inwestycyjnych czy wielkich projektów informatycznych. Będzie to bardzo trudne. Natomiast z pewnością tą postawę akceptowania zmienności, niejednoznaczności, niepewności jak najbardziej wydaje mi się, że warto jest zastanowić się nad tym, jak to zaimplementować. Jeśli mówimy natomiast o planowaniu, wspomniałem o tym, zapraszam na planningbootcamp.pl. Tam materiały, które pomogą Wam jeszcze lepiej Wasze projekty planować. Co jeszcze moglibyśmy pożyczyć, zaczerpnąć od Agile'a? Przede wszystkim to, że klient i zespół pracują razem nad projektem. Znowu wspominane badania SIWZ21.pl, które robimy z Polskim Związkiem Pracodawców Budownictwa, odkrywają nam ciekawe rzeczywistości. Jeden z prezesów, z którym rozmawiałem, powiedział tak: wiesz co, dawniej zamawiający, czyli mój klient, dla którego ja pracowałem, nazywał się sam inwestorem. Czyli on niejako właśnie inwestował ten mały pieniądz w tą fabrykę, żeby mieć większy pieniądz. A dzisiaj ja się czuję tak, że on się tak chce, żeby go nazywać zamawiającym. Ja się czuję tak jak kelner, który przychodzi do klienta, który siedzi sobie i mówi: dzień dobry panu, chcę się najeść, a co pan sobie, szanowny, życzy, śledzika czy schaboszczaka? Nie wiem, to pan jest ekspertem, pan powinien powiedzieć, co mi da satysfakcję. A jak pan zaproponuje i ja zjem, to powiem panu, czy jest ok, czy strzelę focha. I mój rozmówca mówi, no generalnie rzecz biorąc, tak trochę to wygląda, że jest bardzo słaba responsywność, na etapie przetargów nie odpowiadają na pytania, na jakiekolwiek próby modyfikacji czegokolwiek słyszymy nie. Na etapie realizacji projektu cały czas jest nie, nie ma decyzji, nie ma tej kooperacji. Czego możemy się tutaj nauczyć od metodyk Agile? Kooperacji na bieżąco. Klient jest zapraszany do tego, żeby wyrażał oczekiwania i jest normalne, że on może nie wiedzieć, czego oczekuje, bo to eksperta jest domena, żeby mu to trochę pomóc wymyśleć. I to nie jest źle, jeżeli klient nie zna tych oczekiwań, albo nie umie ich wyrazić, albo nie wie, czego chce, ale z drugiej strony też wykonawca nie jest obwiniany i nie ma takiego oczekiwania, żeby on potem brał odpowiedzialność za tą niewiedzę klienta. Klient uczestniczy dzień po dniu w tworzeniu tego produktu, on widzi jego wczesne wersje, projekty, może się odnosić do tego i przede wszystkim on może dokonywać różnych modyfikacji w trakcie. Po kolejne, jeżeli są jakieś produkty cząstkowe, klient ma możliwość sugerowania i wpływania na produkty cząstkowe. On może i cały czas uczestniczy w całości. Zatem jedzie na jednym wózku razem z zespołem. Nie ma tego rozdzielenia. To jest jeden i ten sam organizm. Tego uważam, tej postawy również. I ja twierdzę, że w całości to, co Agile proponuje, jeżeli chodzi o ten mindset agile'owy, gdzie ten klient ma być partnerem razem z zespołem, to jest również do zaabsorbowania przez tak zwane klasyczne projekty waterfallowe.
No właśnie, a jeżeli mówimy o współpracy, jeśli podoba Ci się to, o czym rozmawiam tutaj, o czym opowiadam, to w ramach współpracy zapraszam do łapy w górę, który sprawi, że YouTube zrozumie, że to jest dobry film i pomożesz w ten sposób pokazywać ten film innym, którzy być może potrzebują tego rodzaju wiedzy. I oczywiście, jeśli tylko uważasz, że to są cenne informacje i materiały, to zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu na bieżąco będziesz mieć o nich informacje. Co jest trzecią rzeczą, którą według mnie moglibyśmy i powinniśmy od Agile'a zaczerpnąć? Zespoły zwinne wzięły sobie bardzo głęboko do serca postulat, który w latach 70. już był na porządku dziennym, mianowicie to, żeby się uczyć. Żeby bazując na dowodach, na tym, co się wydarzyło, na faktach, żeby te fakty stały się przedmiotem analizy i przedmiotem obserwacji. Zespoły zwinne regularnie spotykają się i analizują, co udało nam się zrealizować, czego nam się nie udało zrealizować, czyli patrzą na efekty. Patrzą na styl, w jakim to było realizowane, patrzą na jakość swojej współpracy, próbują się zastanowić nad tym, jakie metody zadziałały, jakie nie zadziałały. Ale też przedmiotem debaty jest współpraca z klientem i to, czy to jakoś działa, czy to wymaga jakiejś rewolucji. Uważam, że to mogłoby być w 100% również zaimplementowane. Rzadko kiedy widzę, żeby zespoły nawet po zrobieniu jakiegoś etapu, po zrobieniu jakiegoś dużego zagadnienia, żeby usiadły i przeanalizowały powody kłopotów, powody sukcesów, żeby to uczynić jakimś przedmiotem późniejszego zainteresowania organizacji, żeby przede wszystkim badać to i N plus pierwsze plany korygować w oparciu o tą wiedzę. I uważam, że to również w 100% jesteśmy w stanie w projektach klasycznych, waterfallowych zaimplementować. Domu, jak powiedziałem na początku, agilem nie zbudujesz. Uważam, że do budowy domu raczej metodyka waterfallowa, taka, gdzie pewne rzeczy analizujemy, byłaby bardziej adekwatna. A przy okazji jeszcze mała dygresja, ja twierdzę, że to jest nieprawda, że metodyki klasyczne waterfallowe nie zakładają wprowadzania zmian i są takie przesztywnione. To zależy od tego, jak bardzo zwinni są ci, którzy się tymi metodykami posługują. Ale to już jest materiał na inną rozmowę. Domu więc nie zbudujesz, moim zdaniem oczywiście agilem, ale od tego agile'a bardzo wiele fajnych rzeczy możemy wziąć i do tego serdecznie zachęcam. Jeszcze raz przypominam, jeżeli film był ok, to łapa w górę, co powoduje, że YouTube też tam nas jakoś się uczy. No i oczywiście subskrypcja, jeśli uważasz, że to jest ciekawy materiał.